Cześć, z tej strony Janusz. Dziś poznamy tajemniczy świat magnesów. Zapraszam do mnie. Magnesy mogą mieć różne kształty, kolory, mogą być też wykonane z różnych materiałów. Przykładowo mam tutaj magnesy sztabkowe. Takie magnesy mają wyraźnie zaznaczone bieguny, ale o tym za chwilkę. Mam też magnes podkowiasty, magnesy ferrytowe w różnych kształtach, takie jak na przykład magnesy, które znajdziemy na lodówce, małe i okrągłe, lub też takie z niewielkim otworem. Oprócz tego magnesy neodymowe, mimo niewielkich rozmiarów, przyciągają się naprawdę mocno. A co potrafią magnesy? Magnesy potrafią przyciągać metalowe przedmioty, takie jak na przykład stalowa żyletka. Zobaczmy, położę ją na stoliku, przybliżę magnes i udało się. Została przez niego przyciągnięta. Odczepimy i spróbujemy jeszcze raz. Reakcja jest identyczna. Również opiłki żelaza. Spróbujemy wykorzystać do tego duży magnes ferrytowy. Zobaczmy, opiłki żelaza też są przez niego przyciągane, dzięki czemu możemy rysować takie przepiękne wzorki. Magnesy posiadają dwa bieguny. Jeden z nich, tu oznaczony jako S, będzie przyciągał przeciwny biegun takiego samego magnesu. Zobaczmy. Przykładam, układam w tę samą stronę przeciwne bieguny i jeżeli przysunę jeden magnes do drugiego, to już za chwileczkę przyczepią się do siebie. Natomiast jeżeli zrobimy na odwrót, to znaczy skierujemy przeciwne bieguny, te same bieguny do siebie, zobaczmy, biegun S oraz biegun S, to tym razem magnesy będą przed sobą uciekać. Przyciągają się oraz odpychają. Jeżeli bieguny nie są zaznaczone, tak jak w przypadku magnesów ferrytowych, to będą działały w taki sam sposób. Zobaczcie, przyciągają się i odpychają. Tutaj bieguny znajdują się po przeciwnej stronie magnesu, w tym i w tym miejscu. A jakie jeszcze zastosowanie znajdziemy dla naszych magnesów? Pomogą nam odnaleźć kierunki świata, podobnie jak drzewa, ale o tym w innym odcinku. Nasz kompas posiada igłę magnetyczną. Igła wskazuje nam kierunek północny i południowy. Taką igłę mam tutaj, ale my wykonamy ją domowym sposobem. Spróbujemy zbudować kompas wodny. Jak sama nazwa wskazuje, będzie nam do tego potrzebna woda.
Nalejemy ją do szklanki. Myślę, że tyle wystarczy. Następnie na powierzchni wody bardzo delikatnie umieszczamy jakiś przedmiot, który będzie łatwo pływał. Ja wyciąłem okrągłą karteczkę z papieru, mniejszą od naszej szklanki, ale dość dużą. Na początku karteczka może nam się delikatnie zwinąć, ale później powinna się wyprostować. Ważne jest to, aby jej powierzchnia na górze była w miarę możliwości sucha. Następnie potrzebujemy wykonać igłę magnetyczną. W tym celu wykorzystamy igłę. Należy się nią posługiwać bardzo ostrożnie. Możemy poprosić o pomoc kogoś dorosłego. Chwytamy ją za jeden koniec, a następnie za pomocą magnesu próbujemy ją namagnesować. Ważne jest to, aby robić to tylko i wyłącznie jednym biegunem i w określonym kierunku, od dołu do góry. Wykonujemy to około trzydziestu do czterdziestu razy. I już za chwileczkę nasza igła powinna działać tak, jak ta igła, którą znajdziemy w kompasach. Myślę, że gotowe. Zobaczmy, co będzie działo się na powierzchni naszej, naszej szklanki. Uwaga! Delikatnie kładę igłę na karteczce. Gdyby wpadła do środka, nie przejmujmy się. Za pomocą magnesu możemy ją łatwo wyciągnąć. Zobaczcie, igła już ustawiła się w pewnym kierunku. Jeżeli teraz przybliżę magnes, to igła zachowa się nietypowo. Otóż jej czubek będzie przyciągany przez jeden biegun, a, a główka przyciągana przez przeciwny. Zobaczmy. Biegun S przyciągnął nam główkę. Odwracam magnes. Igła nam zatańczyła. Spójrzmy jeszcze raz. I możemy przejechać dookoła. Zobaczcie, bardzo podobnie zachowuje się też nasza profesjonalna igła. Cieszę się, że nasze eksperymenty z magnesami przyciągnęły Was przed ekrany. Czekam na Wasze wyniki. Do zobaczenia!